When the crowds have gone, we could talk under moonlight till dawn.
Cześć wszystkim, witam na moim filmie. Dzisiaj na przykładzie mojego auta Audi A4 B9 z silnikiem diesla 150-konnym sprawdzimy sobie spalanie. Wykonamy to przy różnych prędkościach. Będą to prędkości 90 km na godzinę, 120 km na godzinę oraz 140 km na godzinę. Później zrobimy sobie jeszcze przejazd po mieście. Odcinki pomiarowe będą wynosiły 5 km. No to co? Tankujemy auto i jazda. Jesteśmy już na SC. Tempomat zapięty na 90 km na godzinę i rozpoczynamy nasz test przez 5 km. Dodam jeszcze, że auto posiada silnik 150-konny, jest na oponach zimowych, 205 16 calowych z profilem 55 mm.
Do you know when it called love, when two become one? And I felt like a boom in your arms I call home. Do you know when it called love, when two become one? And I felt like a boom in your arms.
No i dobiegamy do 5 km. Spalanie 4,2. Zwiększamy prędkość do 120. 120 na liczniku. Resetujemy wskazanie.
It feels like paradise when I drown into your eyes. Like it feels like paradise when your hands are in mine.
It feels like paradise when I drown into your eyes, like a paradise. Do you know when it called love, when two become one? And I felt like a boom in your arms I call home. Do you know when it called love, when two
I dobiegamy do 5 km. Czyli tak, przy 140 5,6 spalanie, przy 120 4,3, przy 90 4,2. Dajcie znać, czy chcielibyście taki test, ale załóżmy na odcinku 10 km lub więcej. Dajcie znać w komentarzu. I robimy sobie teraz przejazd po mieście, mało zatłoczonym. Na odcinku tak samo 5 km.
Your face when you're starting to think that you're talking too much. I like how we just met and I'm not even slightly afraid to be opening up. I like that we've been sitting here, hands moving around the clock, and I still can't get enough. No, I can't get enough. You look in my eyes and I already hope this lasts. Trying hard not to jump, not to move too fast. But we could go all in. We could be in love by the end of the night. Sitting here talking, kissing your lips and I'm coming alive. But we could start running, make a list of ways that the time just isn't right. Or we could go all in. Yeah, we could be in love by the end of the night, by the end of the night.
I dobiegamy do końca naszego testu spalania w mieście. Wbija nam 5 km, średnie spalanie to 4,5 litra na 100 km. Dziękuję za uwagę. Proszę o łapki w górę, jeżeli się podobało. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!